Jaki falstart w ogóle, nie? <laughs> Ej, ja nie mam żadnego skoku. Ani
Do...
Chyba wygram.
speeda.
Też ci współczuję.
Ej!
<laughs> Wypierdalaj,
Co to kurwa?
Powodzenia.
kurwa.
Jeszcze poczekajcie. Jestem tylko małpą.
Ej, prowadzę.
Czemu ty nie aktywujesz butą chyba? A, tak.
<laughs> Bo on mnie jeszcze powiedział.
<laughs> Ej, a Mundo ucieka.
Ej, Mundo ucieka.
A, a dokąd biegnie?
Naokoło.
Naokoło? Dobra.
Tędy, tu musimy naokoło, do
Ej, on mnie trafi.
Olej.
naszej bazy. No.
Ej!
Ej, on jest spokojnie.
No i biją.
Prowadzę, kurwa, prowadzę, wygrywam.
Nie.
Wygrywam. Ej, Junek, nie oszukuj.
No nie!
<laughs>
<laughs> Nie.
Zawierzą, zawierzą, bemol, nie przed.
Nie.
Cofaj, kurwa, rób
To jest ich baza.
Smok padnie od wieży, nie?
Wygrałem.
A nie, nie padnie.
Ej, no.
Patrz, co za szmaty!
Ej, nie ma skakania. O kurwa.
<laughs> Wygram, wygram.
O, nie mogę.
To ktoś z was jeszcze żyje?
Tak, jest bemolem.
No tak.
Meanwhile on uh, river, <laughs> Lissandra fights.
No nie, Surrender wygra.
Kurwa.
Jesteście łatwi, że ja pierdolę.
Nie, patrz, jestem pierwszy w bazie.
<laughs> Dobra, teraz bez trollu, chodźcie na mida wszyscy.